Tam, ja jestem dzisiaj sam. Nie ma Gabi. Choruję.
I tak jestem!
Nie trafiłaś? Ej!
Jestem cały czas. A, yy, właśnie.
Nie mów.
Co?
Nie mów tak.
Dobra.
Festiwal drapania. Kopię. O. Druga piłka.
Moja.
Kasztany. Nagraj kasztany.
Kasztany? To jest moja. <laughs> Podawaj.
Nie Nie tam. Kopaj.
I. Dawaj najpierw ty. Co ty zrobiłeś?
Nie.
O. Teraz ja... Mi trochę będzie źle, ale trudno. Moja piłka. Gdzie ty jesteś? A tu.
Nowoczesny sposób.
No super. <laughs> Co ty robisz? Ej, fajny piesek.
Kopię.
<clears throat> Dawaj. Czekaj, wezmę moją piłkę.
O, źle kopię.
Chcesz jeszcze moją?
No.
No się.
Już będzie.
O, proca ta.
Mhm.
Co ty robisz?
Nie wiem.
Chcesz się zabić?
Śmierci. Pewnie tu.
Jak to na wsi.
Jak to na wsi?
Chyba pierwsi, pierwsi youtuberowie w po, na polskim YouTubie, którzy mieszkają na wsi.
Kto najpierw?
Ja.
<clears throat> Ty? Kurde. To czekaj. <laughs> Uważaj. <laughs> Mój dziadzio coś tam robi. Jest hałas. To co robimy?
Bajka. Nie wiem, skąd się wzięło te hołowki.
<laughs> Może nie będzie przeszkadzać za bardzo i słychać. Ogólnie słońce rezi.
Roksia!
Cześć, Roxy.
Będziesz gwiazdą YouTube'a. Już się rwie do piłki.
O, nie ma hałasu. Dawaj.
Jesteś pewna?
Tak. To stamtąd. Dawaj. <clears throat> Dawaj jeszcze moją. <laughs> Jest koks.
Patrz.
To kupa.
Właśnie patrzysz się w nią i wlazł. No ja nie. No eee.
Co?
Nie weź gówno.
Moja piłka it's brzydka.
A moja nie?
<laughs> Gdzie to?
Aha, super. Sześć minut. No już siedem prawie.
Nie. Co ty by jeszcze porobić?
Właśnie.
Piszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy robili.
No niedługo będzie ekipa z Orlika.
O, będzie na, na moich urodzinach będzie.
O, na jego urodzinach będzie Orlik.
dwudziestego siódmego kwietnia.
Tak.
Zapraszam.
A ty będzie, a dwudziestego siódmego to sobota, czy?
Nie wiem. Chyba czwartek.
Aha. A ty chyba w sobotę będziesz robił, nie?
No, robię wolny dzień. Szkoły.
<clears throat> Mój cień, elo.
Nie ma.
Już ty, niedobry człowiek. No to tak do dziesięciu minut, żeby nie było nudno.
No to głosujcie w komentarzach co.
<laughs>
Chciałem teraz w stylu Krzycha. Czy kiwki, czy freestyle, czy kartki, czy wykopy, czy bramkarstwo i strzelnictwo.
Możemy zrobić... Możemy zro...
Głosujcie.
Głosujcie! Możemy zrobić potem to.
Bieganie z Roxy.
Możemy potem zrobić, jak to się nazywa? Kiwanie. By były dwa filmiki w jeden dzień.
O!
Co ty na to? Dobre, nie? Przecież ty, niedobry człowiek.
Dlatego ty mi wykopałaś na początku.
<laughs> Musiało być wejście. O, nie chce mi się po to biec. Dlatego nagram ciebie. <laughs>
Myślałem, że się nabije. Ładnie moje Nike.
Gdzie te twoje Nike? Też mam Nike, tak, tak ogólnie nowe. I mam jeszcze jedne w domu.
Ja ogólnie stare, ja mam jeszcze trzy, trzy pary Nike.
A jeszcze z korkami.
No. A ty nie masz kor, ty masz korki.
<clears throat> American, ale będę sobie, jak będę za małe, to będę sobie kupować Nike.
Dla mnie tylko Nike, czarny Adidas.
Ja, American. <clears throat>
Jak ty masz, to nikt nie ma.
No i są takie, takie oryginalne pod innym względem.
To nie jest oryginalna firma.
<laughs> Bo nikt ich nie ma.
Nie, to nie jest oryginalna firma. Wiesz co, mogliśmy ten kanał nazwać Brawo Sport.
Brawo Sport.
Brawo Sport. <laughs>
Ostatnio w ten...
Nie, nie.
W Brawo Sport były fajne plakaty X X X L.
No to ja mam. Nie, ty.
Z, z trio. Z trio F C Barcelony i z czegoś jeszcze. Z Lewandowskiego.
Aha, i, no to takie X L, to jest X L. Ja mam X X X L.
No to tak, pisało tak. X X X L.
To, to są moje, a ja kupiłem coś, coś innego.
Ale nie, bo ty masz z tego, z, z samego Messiego, a tam było trio Messi, Neymar i Suarez.
No a, a z tyłu?
A z tyłu Lewandowski.
Nie, ale mi chodzi o mnie.
Z tyłu to ty masz?
No z tyłu ja mam cały skład Barcy.
A.
A mi chodzi o moją gazetę. To nie może być X X L.
Aha.
To powinno być X L, bo tylko takie trzy kartki. Ja mam osiem. Z ośmiu zrobione.
Dobra, kończymy.
No.
No to tak. My się z wami żegnamy. I do następnego razu. <laughs> Dawajcie subki, bo jeszcze jeden subek i, ben, i będziemy mieć trzydzieści subskrypcji, a na pięćdziesiąt subskrypcji będziemy robić yy, specjał. Tak?
I jeszcze zrobimy może jakiś konkurs.
Konkurs na nasze piłki. Lol. No dobra, no to Narson. Pa!